Ruch T V. Oficjalna telewizja Ruchu Chorzów.
Witam, dobry, dobry, dobry.
Nowy kolega.
No właśnie, nowy kolega, proszę się przedstawić tutaj przed milionami słuchaczy.
Daniel Szczepan.
Powiedz, skądś ty jest, bo to jest
Witam serdecznie.
Z Radlina.
najważniejsze.
Z Radlina, że jest niebieski Radlin, nie?
Niebieski Radlin.
Zawsze niebieski.
Dokładnie.
No i pięknie. No i co, teściki czy coś już, już jest?
Już po.
Nie no, człowieku, szanuj, to kurwa już,
Już po wszystkim.
Już po wszystkim, no dobrze, no to, to witamy, witamy serdecznie.
Ja.
Konradzie, ale coś ci się na bluzie odkleiło chyba, wiesz?
No widzisz? Muszę ten, muszę dokleić, wiesz co, no.
Musisz to, to, no, Bo to tak kurczę.
Idziu, Idziu jest taką specjalistą, kurde, i teraz będzie...
no właśnie. On wam chyta jakieś tam, te, te, ta odzież jakaś na jakimś, nie wiem, kaj.
No. No, muszę do niego zadzwonić, wiesz, jak on to robi.
Panie kapitanie, wypoczęty?
No oczywiście.
Ta długa, niesamowicie długa przerwa, jak wpłynęła na psychikę zawodników?
Tak. Nie no spoko, wiesz, inaczej się odpoczywa jak jest sukces, a inaczej jak wracasz z opuszczoną głową, nie? Także
To prawda, bardzo fajne zdjęcie wrzuciłeś, takie kurczę symboliczne.
No, widziałeś kulisy tego zdjęcia.
Widziałem kulisy.
Aranżacja była dosyć ciekawa. Ciężkie do wykonania, ale się udało. Stefan oczywiście stanął na wysokości zadania.
Kowal!
Witam, witam!
Jaki naładowany!
Po tej długiej przerwie.
No, każ, każdemu to mówię. A ty gdzie, gdzie sobie odpoczywałeś?
Ja? Na
W domu, w domu. W domu odpoczywał. A ty ja ci tak, ty też w domu.
Ja w domu, no. Najlepiej się odpoczywa w domu. Pamiętaj.
Nie, ale...
W domowym zaciszu.
W domowym zaciszu?
Tak.
Masz spokój w domu?
Spokój w domu, poukładane klocki mam już. Ale nie puszczaj tego, żeby moja żona tego nie słyszała.
<laughs> No właśnie.
Bo dostanę po głowie, bo, bo chochlą po głowie dostanę.
A, Ogląda żona nas?
Tak, ogląda oczywiście.
Nie ma jeszcze sprzętu.
A to przepraszam.
No to pozdrowienia dla żony.
Ja wam raz powiedziałam, ja wam nie wezmę. A wy macie pilnować swojego, bo każdy swojego upilnuje.
Dokładnie. Porządek musi być. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Panie Janku, jak miło pana widzieć.
Dzień dobry, cała przyjemność po mojej stronie.
Jezus kochany.
E, ma pani pozdrowienia od Krzysia Pilarza. Wczoraj dzwonił.
Dziękuję bardzo.
No proszę.
I kurde, pozdrowić panią Lenię.
To kiedy ostatnio mieliście okazję rozmawiać w ogóle?
O, to już dosyć długo jak nie rozmawialiśmy, bo się nie widzieliśmy.
Jakieś osiem kilo u mnie wcześniej.
Nie ma tak źle, trenerze.
No jest, jest, ale...
Ale po buzi się pan nic nie...
Po buzi nie. Poszło mi kurde na bębnon. Ale coś z tym zrobimy.
Ale nie ma tak źle, no, przecież.
No tragedii nie ma, ale może być.
No i trenerze, jak po powrocie na cichą w ogóle? Jakie uczucia?
No, tu jest ten sam zapach.
<laughs> No tak, tu się nie zmienia.
Swoje twarze miło widzieć.
No tak.
Jak się kurde grało, to to było łatwiejsze.
No to...
A no to normalne, bo ktoś mną dyrygował, a nie o kimś, jak to go dają.
Kopniesz dwa razy dobrze i do domu.
Tak, no. A tu jednak trzeba zarządzać.
Tu jest trochę inaczej to.
Ale trener sobie poradzi.
Przy, wiesz, przy, przy zawodnikach to się rozkłada na ileś osób, a przy trenerach to jest
Tak. I wiele czynników tu musi zagrać, nie? Po kolei to nie jest tak.
No ale słuchaj, no, fajne wyzwanie.
Oczywiście.
Fajne wyzwanie. Tu pachnie właśnie legendą o, w tym miejscu. To Surmik zapierdziela!
No ja?
No dobrze, niech się Niech się chyci roboty sobie.
Z zieniem.
A jak to jest możliwe, że Ecik jest na wszystkich zdjęciach? Ile on ma lat ten synek?
<laughs> No właśnie wyglądałby miał dużo.
Ale to już tak od dziecka się przyjęło, musi tu być i koniec.
Jak ja jeszcze grał, to on już strzelał bramki, on dali tu grał.
Witam serdecznie, kolejny, kolejna nowa twarz na Cichej.
Kurde, ledwo zdążyłem.
Ale ty właśnie ostatnio mi mówiłeś, że miałeś, zaliczyłeś już debiut w kulisach, tak?
No już debiut zaliczyłem, no dlatego potem konsekwentnie ćwiczyłem przed kamerą, żeby jakoś to było, nie? Bo, bo fatalnie.
Będziesz postacią wiodącą, tak?
Zobaczymy, nie chcę za dużo obiecać, bo
Jak, jak przed kamerą, tak i na boisku, nie?
No mam nadzieję, tego się trzymajmy.
A z panią Renią żeś już gadał?
E, jeszcze nie, to mój też debiut, także witam serdecznie, panie Reniu, dzień dobry.
Dobry.
Całuję rączki.
Pani Renia na początku z dystansem, ale potem wiesz, w zależności do jakiej kategorii yy, wpadniesz,
Tak? Jak nie widzę, <laughs> okej, czyli dobra.
Ale wygląda...
Testowany czy już nasz?
Nasz, nie?
Już nasz, no.
Już nasz.
A co, ty źle?
Nie.
No i to, Tomasz Dyr, tak, żeby tutaj przedstawić.
Dobra, tak, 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 tak.
Bardzo mi miło.
Także...
Miru.
Tobie słoneczko
tam jest wszystko.
Ale tak od razu słoneczko, pani Reniu?
A mam od razu gadać chachorze? Wolę grzecznie niż wulgarnie. A jak jeszcze co zasłuży, to nazbiero, nie martw się, to to go tam nie minęło.
Pani Renia w formie widzę.
No, dobrze dzisiaj.
Po urlopie.
Flo, mo pani flow.
Jest flow.
Siemanko. Kurde, ale jest ulizany, ja cię kręcę, ty. Kto ci taką wela zrobił?
Ja sam. No, zaczyna się.
<laughs> Zaczyna się, no.
No,
Ty, ale powiedz, że nie tęskniłeś. No właśnie.
Proszę?
Powiedz, że ci tego nie brakowało.
Oczywiście, że brakowało.
Bo wiem każdego dnia jak się budziłam.
Kurwa, bo to jest tyle butów, że...
Tak, tak, weźcie swoje wszystkie buty, bo ja koszę na sprzęt potrzebuję brudny.
Ale ja to pani pani Reni powiedziałem, pani Renia krzyczy.
Kochanie, ja muszę ryceć, bo jak mnie nie widać, to przynajmniej ryceć muszę. To
Idzie
Kosze
Brakowało mi tego, przez, przez dziesięć dni mi tego brakowało.
Nie, jaram się, Asceto. Jaram się, dopiero się zaczął jeden, skończył jeden sezon, zaraz zacznę drugi.
No i inny, nie?
No, jeszcze, jeszcze ten terminarz wreszcie poznaliśmy, zaraz karnety wystartują, także transfery, zmiany. Kurde, to jest właśnie to w klubie, co jest najciekawsze. Dynamicznie.
Nowe twarze widzimy, sporo testowanych.
tak? A pani Renia jest.
Pani Renia jest, nie no. Tam się, tam się nie zmieniło.
Dobra, idę do trenerów.
Idź, idź. Co, foteczka na wieczór?
No, trzeba.
Ale to szybko poszło, co?
No, bardzo.
Spodziewałeś się, że tak łatwo będzie?
No, że tak szybko nie.
Dawaj, dawaj na górę.
<laughs> Ale była twoja.
Ja.
Jak ci się ta robota podoba?
Jakaś premia za nową funkcję?
Uwaga.
No to, to już jest oklepane.
Pięknie to wyłazi.
Dawać te foteczki tutaj, a ja nie
No jak tam nowa szatnia? Przywitany?
Dobrze, dobrze, no. Znalazłem miejsce dla siebie, także...
A jaki ty jesteś rocznik?
Tak, dziewięć sześć.
dziewięć sześć.
Tak jest.
To, taki nie aż najmłodszy, nie?
Chyba podsiadłem kolegę, także mam nadzieję, że go godnie zastąpię.
Którego kolegę podsiadłeś?
No, po zdjęciu tego, którego już nie ma, nie?
No, kilku nie ma.
Kilku nie ma. E, Maria, nie?
Maria? O. Pozdrawiamy z tej strony Mariusza Dzika.
Tak, ja również.
Ogląda.
Ja również. Kiedyś mieliśmy już przyjemność razem pograć, także szkoda, że akurat się minęliśmy, ale...
A gdzie, gdzie graliście?
Yy, znaczy ja w rezerwach Miedzi jak byłem, a Mario wtedy był z Panem, schodził do nas i, i pomagał nam też w lidze, także, także krótki epizod mieliśmy już wspólny.
A. No to
Tym razem się nie udało, ale <laughs> zastąpimy go godnie.
mhm. Nie, to
Co prawda ja nie z przodu, ale, <laughs> ale może coś ukąszę, nie?
Tego, tego ci życzymy. Cieszysz się, że w ruchu możesz...
Fajnie, no super. Wiadomo, że ja tutaj bliziutko nie, więc, więc dla mnie, dla mnie bomba fajny klub. <laughs>
Sobota w twoim rodzinnym mieście,
A, no, zgadza się, zgadza się.
Tyś to pochytał, czy jak to jest?
No, troszkę coś tam ja, e, no, tam pytali się mnie właśnie, mhm. już wcześniej w zeszłym roku dochodziły mnie informacje, że chcieli zagrać z Ruchem, no i tam kontaktowali się z prezesem czy coś, no i doszło do...
mhm. Hejnał Kęty, tak?
Tak.
Fajnie, bo to takie, my tam mamy te konszakty takie, nie?
no, Jest, jest.
no, Hejnał Kęty, Unia Oświęcim i tak dalej, i tak dalej. No to fajnie, fajnie widowisko, kibice się na pewno szykują.
no. Oj, na pewno, tylko szkoda, bo niestety nie będzie tam jeszcze trybuny, bo jest w trakcie remontu, ale na pewno tam gdzieś przyjmiemy sporą grupę kibiców.
mhm. No planujemy zrobić właśnie transmisję. Planujemy zrobić właśnie transmisję z tego meczu, dlatego z tego miejsca widzów wszystkich zapraszamy.
Mm. No, dokładnie, zapraszamy wszystkich serdecznie na transmisję. Kto będzie yy, chciał wpaść, to niech wpada na hejnał.
No siemanko.
Się stęskniłeś.
Asceto! Astet, chodź!
<laughs>
Kto? No kto?
K S.
Leśniczy!
No ale właśnie powiedz mi, taki okres rehabilitacyjny to jest cięższa praca, czy lżejsza praca? Jak, jak, jakbyś to ocenił? Czy inna?
Inna, na pewno inna, nie można tego określić, tam cięższa czy lżejsza, ale no taka żmudna, nie? Bo tam, nie wiem, praktycznie codziennie jesteś, robisz praktycznie te same ćwiczenia w tym samym miejscu.
mhm.
To już przepraszam, że przeszkadzam.
mhm. No proszę.
Wracasz z powrotem na swoją półkę?
Ja, właśnie o to chciałem się zapytać.
No widzisz, że żeś pochytał. Sekunda.
No, nawet nie musiałem się pytać.
No. Żmuda, bo nie możesz nadwyrężać tam tych, tych, tych partii, które są...
Nie, właśnie teraz...
Typowo tam. Punktujesz mhm.
Na gaz, na gaz i do przodu.
Się mylił na pewno, chwilę to potrwa, wam łatwiej.
Tam. O! Nie bieg! Patrzeć się, rozglądać się, szukać partnera. Jest.